Cześć, witajcie. Ostatnio nagrałem odcinek o najlepszych meczach polskich drużyn w europejskich pucharach. Z racji tego, że się Wam ten odcinek spodobał, to dziś chciałbym Was zaprosić na 10 najgorszych według mnie meczy polskich klubów. Wiem, że większość z nas wolałaby o tych meczach zapomnieć, ale w sporcie jak i w życiu czasem warto wziąć przykład ze swoich porażek, by nie powtarzały się one na przyszłość. Zapraszam.
Piłki z własnego pola karnego. Błąd niewysokiego bramkarza Pogoni Szczecin Szybowskiego, który wykorzystuje napastnik z Trinidadu i Tobago Errol Edinson McFarlane i w siódmej minucie Pogoni Szczecin. Islandczycy grali zdecydowanie, bardzo twardo i druga bramka, 41. minuta, Olafur Stigson podwyższa na 2-0.
Dziś w Wilnie warszawska drużyna miała zagrać mecz w drugiej rundzie Pucharu Intertoto z Wętrą, a zagrała tylko jedną połowę. W przerwie przy stanie 0-2 na boisko wtargnęli chuligani ze stolicy.
W 8 i 45 minucie dwa trafienia dla Wetry Wilno. Do przerwy Litwini prowadzą 2-0 i to najprawdopodobniej rozwścieczyło warszawskich pseudokibiców, którzy wtargnęli na murawę. Policja użyła gumowych kul, było bardzo niebezpiecznie. Policja przepędzała tych pseudokibiców koniami, wręcz dosłownie. Ci pseudokibice odpowiadali kamieniami, drewnianymi elementami ławek. Było zagrożenie, że pseudokibice dojdą do litewskiego sektora, ale na szczęście po 20-25 minutach udało się opanować sytuację. Obiekt oglądali delegaci UEFA, bo są duże zniszczenia. Została zniszczona bramka, zostały powyrywane elementy ogrodzeń, została stratowana wręcz przez pseudokibiców murawa. No i niewykluczone, że Legia zostanie wykluczona nawet z europejskich pucharów.
Meczu. Ale właśnie no, tak myślę, że tutaj jest racja w tym, żeby właśnie zmieniać.
Uwaga, teraz okazja i gol! I gol dla drużyny mistrza Estonii Nikita Andriejew. No to jest szok! Zszokowany Maciej Skorża i też, ja nie chcę powiedzieć, że przygnębieni, ale w tej chwili skonsternowani zawodnicy Białej Gwiazdy. Wisła przegrywa w Sosnowcu z Lewadią 0-1.
My mieliśmy taką sytuację, że mógł Siergienko przejąć piłkę, zostawił ją na rzut rożny. Malcew i 2-0! Gleb Malcew! Fantastyczne uderzenie napastnika Irtyszu. Nie wybronił tego strzału. Grzegorz Sandomierski.
Žalgirio krašte daug. Vaido Šilėno mes šiandien matome iš tikrųjų daug, ar ne?
Taip, tikrai palaiko atakas ir prisiminkime keletą jo aštrių kirtimų į baudą.
Pavojinga situacija!
Ir įvartis!
Ir įvartis! Dabar jau įvartis Marijas Bubnys, man atrodo, kamuolio nepalietė, bet koks skirtumas, įvartis yra įvartis, Žalgiris priekyje 1-0.
Taip, svarbiausia, kad kamuolys yra vartų tinkle. Triumfuoja stadionas. Na tikrai, emocijos liejasi per kraštus. 1-0 Vilniečiai priekyje.
Ir štai tokia.
Po zmianie stron wydawało się, że bramka dla Lecha wisi w powietrzu. Tymczasem stało się dokładnie odwrotnie. Piłka wrzucona w pole karne, nieporozumienie Buricza z Kamińskim i Roltoft pakuje piłkę do pustej bramki. Brak zrozumienia poznańskiej defensywy sprawił, że kibice Stjarnan FC oszaleli z radości. W Lechu za to zrobiło się nerwowo.